Dzisiaj po trochę przerwy. Gram dzisiaj jeszcze w M S P i przebrałam się. A więc no. Może zmienimy animację. W sumie gdybym... Mam strasznie dużo starych animacji, tak. I mogę... Będę je oddawać. Dużo animacji. I no, będę robiła na nie konkursy i w ogóle, bo mam strasznie dużo animacji. Kurde, ale chcę tamtą animację. O, właśnie tą. Tak, tą. Ym, mój profil. Boże, kiedy ja byłam ostatnio aktywna? Nie wiem w ogóle, bo ostatnio byłam nieaktywna przez dwa, dwa miesiące. Przez miesiąc tak ogółem. I szukałam najek. A więc no. No tak długo nie byłam aktywna, bo... I otworzymy sobie prezenty, bo... Okej, dziękuję. Katrin. Dawno nie byłam aktywna i w ogóle. Żeby mi dawać prezenty, będę otwierała i gadała. No nie wiem tutaj, co tutaj dostałam. Dostałam fajne rzeczy. Ym, no i tak. Poderwane. Kurde, ale to się resetuje co jakiś czas? Chyba tak. Bo nie ma tych... No. Okej. Mi się chyba historia zresetowała. Nie. Nie zresetowała się. Okej, to moja najlepsza wymiana. Co nie? Jedna z moich najlepszych wymian, co nie? I no, robimy jakiegoś luka. Mm, lagi straszne. Jak widać. Ym, w sumie przebierałam się dzisiaj już, ale zrobimy jeszcze raz looka. Jakiegoś, no, nie wiem, bardziej się przebierzemy. Możecie dawać pomysły na odcinki. Taki, dobra, <laughs> różowe włosy, nie. No widzicie, jakie mam lagi, bo że nie mogę nic załadować. Nie wiem, może zmienimy, może najpierw twarz, taką na bardziej. Nie, nie wiem, na jaką zmienimy.
Na taką twarz zmienimy, bo tak. A tam kiedyś ciągle chodziłam w tej twarzy. W sumie, no to w sumie możemy powrócić do tych czasów, jak ciągle chodziłam w tych oczach, ale no nie za bardzo. Przypadają do gustu. Może ubierzemy się na emo, tak. Ubierzemy um, się na emo. Ale może skórę na razie zostawimy. Takie czarne. Tutaj mam piegi tu jakieś są. Nie wiadomo co. Dobra, bierzemy piegi te. Okej, tu wygląda. Te oczy. I no, ubierzemy się tak bardziej na emo. Włosy, a więc teraz bierzemy dodatki. Nie jest bardzo taki brokat. O shit, wziąłem te włosy. Tu, ja tu mam je na pierwszej stronie, więc okej. Mam takie oksy, które prawie zawsze noszę, więc no. Diabełka tak, nie wiem, zastanowimy się jeszcze. Może lepiej by było już to ubrać. Tak, to, tu nawet pasuje. Kurde, ale taki plaster um, na twarz. Mm. Okej, jakieś nawaliłam tutaj strasznie dużo dodatków. Tak, <laughs> tak zawsze nawalam dodatków, a więc nie, raczej to będzie dobrze. I zamiast tego to, tak, idealnie to pasuje. A więc raczej starczy już dodatków i raczej teraz się tak strasznie zgrało się. Co nie? Tak mi, ale to nie pasuje tu. Nowe buty, które kupiłam niedawno. Czy dzisiaj je kupiłam? A te buty takie, no takie sobie. Bym wzięła jakieś bardziej... O, takie buty bym wzięła, bo inne nie chcą mi się załadować. Inka nie będziemy ubierać. Nie, te spodnie są takie okropne. No, te spodenki jak na razie.
Okej, te spodenki są najlepsze chyba. Te są ładne, ale one według mnie są za długie. Chcę jakieś krótkie spodenki, to te. Jak na krótkie spodenki, to te są chyba najlepsze. Mm. Idziemy do bluzki. <laughs> um, takie coś nie za bardzo. Jakoś pod gust mi podchodzi, ale no. Widzę, że tutaj są same takie krótkie bluzki. A nie chcę takiego czegoś. <laughs> Czemu te spodnie są takie dziwne według mnie? Spodenki są trochę dziwne, okej. Czemu to nie może być białe? Szukam coś białego albo czarnego. W miarę ładnego bluza. Bluza do tego, no nie za bardzo. Załaduj się szybciej Slytherin, szata Slytherina. Może sobie później zrobimy do tego looka. Nie no. Jest tu jakaś fajna bluzka. To znowu nie pasuje bluzka. <laughs> Ta taka krótka. Jakaś dziwna. W sumie może lepiej ta bluzka pasuje. Może spodenki zmienimy. Bo to tak trochę głupio wygląda według mnie. Chyba te. Kurde. O te. Okej, i look jest już okej, powalający. Dobra, ale animację zmienimy, bo nie pasuje do tego. Jakieś pozy. O, jakie pazury. No, tak, to... To jest idealne. I w ogóle bym sobie zrobiła to zadania zrobiłam, ale autografa. Mogę dać komuś autografa? Nie. Mogę dać za czterdzieści. Serio? Zgapi... Po co zgapiasz ode mnie tekst? A więc no. Gdzie? Okej, a więc zbieramy na V I P-a. Tak. Na V I P-a na miesiąc, ale na razie mnie nie stać. Czemu niektóre można kupić tylko z PayPala? What the fuck? Ja nie mam PayPala. Mam tylko pięćdziesiąt groszy na PayPalu, a więc no. A więc to na tyle i pa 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 pa.